Witamy wszystkich serdecznie. Już po raz czwarty na ćwiczeniach.
Sportowo-relaksacyjno-jogicznych.
Ładnie. <laughs> Bo właśnie, tak.
<laughs> Łączymy wszystkie te elementy, nie ma znaczenia, jak się to nazywa.
Cześć!
Ważne, że poćwiczymy trochę ciało, oddech i się zrelaksujemy.
Tak. Dzisiaj
Hania, Anitka, Ula,
Ula,
Liwia.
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 Miło nam.
A ty, mama, tylko nagrywasz, czy jeszcze... Yy...
Nie, dzisiaj nie ćwiczę. Dzisiaj nie ćwiczę.
Nie.
Słuchajcie, dzisiaj przyniosłam e, olejek, który stosuję e, na co
Dokładnie.
Mama.
dzień e, dla siebie, dla całej swojej rodziny, dla dzieci. E, olejek ten, który tata też, tylko tata aromaterapię, nie bezpośrednio.
Oprócz naszego taty. A.
Okej, ten olejek, który dzisiaj przyniosłam, e, pomoże nam się zrównoważyć, wyciszyć, zrelaksować dobrze, skoncentrować na dzisiejszych ćwiczeniach i dobrze jest, to jest taki olejek, który jest w takim rolonie.
Płynie.
Tak, dajemy w miejscu, gdzie są nadgarstki, już, starczy.
W takiej kuleczce. Jeszcze jedną daj.
To jest ten, który nam dajesz na noc?
I w mas.
Wmasowujemy tutaj w nadgarstki, tu gdzie są
To jest taki też na noc.
Czy to jest olejek lawendowy?
tętnice, gdzie są
Bo tak pachnie.
e, częściowo jest tutaj lawenda, ponieważ jest to taka specjalna mieszanka.
Częściowo tak. Aha.
Możemy tak, możemy tu. Czujemy?
Pokaż się, Liwia, jak ładnie sobie wcierasz. Pokaż dzieciom.
No, pokaż. Dobra.
Oj, chyba że...
Ziomek,
A ziomek poczuł zapachy.
Idź!
ziomek.
<laughs>
Idź, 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 bo...
Dla, ziomuś, dla ciebie tam mam inny zapach.
Pachniemy jak kwiatki.
Tak.
Dobra.
Bo się na, na ciebie ostrość ustawi.
Czujemy? Czujemy?
Czujemy.
Janek.
To siadamy i zaczynamy za chwileczkę zajęcia.
Dobrze, dziewczyny, i teraz może... Dokładnie.
Ula poprowadzi Was przez pierwszą fazę oddechu.
Mhm. Wykorzystamy właśnie.
Przyjmujemy dobrą pozycję, która sprzyja.
Czyli tak.
To jaka pozycja sprzyja?
Odpowiedni. No właśnie.
Słuchajcie, sprzyja taka pozycja, w której mamy proste plecy i klatkę piersiową delikatnie do przodu. Dobrze jest na przykład, albo jeżeli potrafimy usiąść sobie w pozycji w takiej, jakiej siedzi Liwia, ważne, żeby plecy były proste. Jeżeli mamy z tym problem, siedząc sobie w siadzie skrzyżnym, czy w kwiecie lotosu, tak jak Liwia, to możemy siedzieć tak jak ja siedzę.
I Hania.
Musimy, możemy sobie siedzieć na piętkach. Ważne jest, żeby plecy były proste, żeby czubek głowy ciągnął w górę delikatnie i żebyśmy byli rozluźnieni i możemy wykorzystać ten nasz olejek, żeby zrobić głęboki wdech. Dziewczyny, pamiętacie, robiąc duży brzuch, robimy wdech i wydech, wciągając brzuch. I spróbujemy powtórzyć to dziesięć razy. Robimy wdech i wydech. Może zamknijmy oczy, żeby lepiej poczuć. I wdech, robimy duży brzuch. Czujemy swój brzuch i wydech, wciągamy brzuch. Pięknie. Wdech I wydech. Brzuszek się zapada. I wdech. I wydech. Brzuszek się zapada. Dzieje się tak u Was, dziewczyny? Wdech. Robimy duży brzuch. Patrzymy na nasz brzuch duży. Wydech. Brzuszek się zapada. I wdech. I wydech. Mam nadzieję, że u Was też tak jest. Połóżcie sobie teraz ręce na udach albo na kolanach, tam gdzie Wam wygodnie, i poobserwujcie brzuszek, czy on działa tak, jak chcecie. Duży brzuch, mały brzuch przy wydechu. Duży brzuch, pięknie. Mały brzuch przy wydechu. Wdech i wydech. Brawo. Na pewno już Wam idzie coraz lepiej. Dziewczyny, idzie Wam coraz lepiej?
Tak.
Tak?
Mhm.
No to fajnie, to zaczniemy i...
A wygodny jest ten oddech?
Czy jest Wam wygodnie z tym oddychaniem? Czy to jest takie sztuczne i dziwne?
Dziwne.
Jak to, dziewczyny, jest? Hania, powiedz.
Mm, mi się za bardzo nie podoba tak brzuchem oddychać, bo to nie jest dla mnie Mi też nie.
Nie podoba się. Ale wiecie co, to nie chodzi nam o to, żebyśmy cały czas tak oddychali, tylko żebyśmy wyrobili sobie taki nawyk, jak powiększamy brzuch, to wtedy powiększa nam się pojemność płuc, bo przepona schodzi na dół.
A nasze narządy są bardziej dotlenione wtedy.
Tak, i dzięki temu nasze narządy są bardziej dotlenione. Chodzi o to, żeby wyrobić taki nawyk i po to robimy to ćwiczenie. Jak będziemy to robić raz dziennie, to nasze ciało się do tego przystosuje i samo będzie głęboko oddychać, a o to nam chodzi. Fajnie, dziewczyny.
I, i to już nie będzie wtedy dziwne, tylko będzie na...
I to już wtedy nie będzie dziwne, tylko naturalne. Teraz moje panny się rozgrzeją. Dzisiaj nam Anita zaproponowała instrument do rozgrzewki.
Tak.
Yeah.
Bęben szamański.
Bęben.
Uwaga, mój najlepszy bęben na świecie.
Bęben szamański. Dziewczyny, wstajemy.
Zobaczcie.
Deskolą kozy!
Deskorolkowy.
Ko- kozy, a nie kozy.
Odsuwamy nasze poduszki i wszystkie rzeczy, które by mogły nam przeszkadzać. I biegamy.
A ciocia Ula tylko y, przypomni, y, kiedy nam powie coś fajnego o swoim super stroju.
Tak, po rozgrzewce powiem Wam coś fajnego o moim super stroju.
A słuchajcie, y, rozgrzewka jest w rytm bębna, czyli tak jak uderzam, tak nasze nóżki dotykają podłogi.
Tak. Dziewczyny biegają za mną, za mną. Ja teraz prowadzę, później będzie prowadziła Hania, potem Liwka. Patrzcie. Bum, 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 bum. A czy wy biegniecie w rytm bębna? Czy za szybko? O! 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 Zobaczcie. U, u, u. Z nogi na nogę. O. Popatrzcie, jak szybko. Brawo. Teraz Hania prowadzi. Dziewczyny, rytm.
Brawo, jaki... Nie nadepnijcie na psa. I prowadzi Liwia. Liwia. Dobra.
No.
O, stoimy na jednej nodze.
I uwaga.
O, szybko od razu. Brawo.
Dziękuję.
Już
Dziękujemy. Już rozgrzane.
Jest rozgrzewka, jesteś rozgrzana już.
Jesteśmy rozgrzane.
Wcale nie jestem rozgrzana.
Siadamy.
Ziomek.
Mm, zobaczcie. Pies. Dobrze. Psa poprosimy, żeby sobie poszedł.
Na ciastko.
Na ciastko dla psa. O, kochani.
Dla ciastko dla dzieci.
Chciałam wam powiedzieć, dlaczego ja dziś występuję.
O, dobra rozgrzewka była, co?
<laughs> Była rozgrzewka, tak, rozgrzałam się. Troszkę się zdyszałam. Chciałam wam opowiedzieć chwilę o moim stroju, mojej sukience, w której ćwiczę z wami. To jest strój, który pochodzi z Indii, kolebki jogi. Tam w Indiach kobiety chodzą również w takich sukienkach. Nawet jak ćwiczą, nawet jak wykonują różne prace, zakładają takie sukienki, które ładnie zasłaniają i pozwalają wyglądać, myślę, pięknie. Zobaczcie, ona ma takie rozcięcia, czyli można swobodnie ruszać nogami. Jest ładnie haftowana, są naszyte różne rzeczy.
Wzorki.
Dziewczyny, podoba wam się moja sukienka hinduska?
Tak. Tak.
Same chciały taką dzisiaj ubrać, tylko nie było w domu.
<laughs> Mam nadzieję, że może też takie sukienki tutaj z Anitką uda nam się sprowadzić. I wracamy do naszych ćwiczeń, dziewczyny. Bardzo, bardzo pięknie, tak, niech piesek sobie tam stoi.
Gdzie jesteś ciastko?
Okej, moje tro-, kochane, zaczniemy dzisiaj od jeszcze troszeczkę rozgrzania na stojąco. Stajemy? Czy nie? Czy ja tylko staję? I zrobimy sobie krążenia rąk do tyłu. Dobrze, pięknie.
Liwia, ty też ćwiczysz? Czy się zagapiłaś?
Chodź, Liweczka. Poczekajcie, poczekajcie. Liwia, Liwia, dołożymy jeszcze jeden element. Zostaw go. Wdech do góry i wydech na dół. Wdech do góry i wydech na dół. Wdech do góry i wydech. Wdech, wydech. Wydech. Może u Was też pies chce ćwiczyć, także tak nasz pies tutaj chce z nami występować. I do przodu, dziewczyny.
Wdech i wydech. Wdech i wydech.
Ale jakoś łapkami nie macham.
Wdech i wydech. Wdech. Jeszcze krążymy. Jeszcze dwa krążenia. Raz i dwa.
I
I
A ja, a ja
Dobra,
pięknie.
umiem e, takie krążenie, że jedno tak,
łatwo.
Siadamy.
Ja.
ja tak umiem.
Cudownie. To jest trudniejsza wersja. Nie wiem, czy mnie widzicie, ale może się uda położyć naszego psa, tak?
Jedno, jedna ręka do przodu, a druga do tyłu jest.
Położyliśmy psa, który najwyraźniej potrzebuje tutaj dzisiaj z nami być. Dziewczyny,
Bliskości, bliskości.
No rzeczywiście.
dziewczyny kochane moje, zrobimy sobie dzisiaj ćwiczenia, które będą zajmowały się naszą szyją. Popatrzcie. Robimy wdech i wyciągamy czubek głowy do góry. I z wydechem odchylamy główkę delikatnie do tyłu. Pięknie. Wdech, czubek głowy do góry, z wydechem do przodu.
To jest trudne.
Brawo, mamy proste plecy. Wdech, czubek głowy do góry i w prawo. Dociągamy ucho do barku. Wdech, czubek głowy do góry i w lewo. Dobrze, wdech, czubek głowy do góry ciągnie i skręcamy głowę w lewo. Ja mam lewo, a ty masz, ale dobrze, samą głowę. <laughs> Jeszcze chwilę trzymamy, czy nie? Już, Hania? I wdech do góry.
Już nie.
<laughs> I w prawo. <laughs> Okej, a teraz powo- powolutku prawo i lewo, prawo i lewo, prawo i lewo.
Lełka.
I można szybko, tylko może nas boleć szyja. Liwia, może nas boleć szyja, a my nie chcemy.
Mnie to wcale nie boli.
My nie chcemy. Okej, i wdech do góry. I rozluźniamy się, moje drogie panie. A teraz krążymy barkami do tyłu. Cudownie.
A teraz do przodu.
Tak. A teraz do tyłu.
A teraz?
<laughs> A teraz do przodu. Liwia przewidziała, co my będziemy robić. Tak, tak, tak.
Teraz pozycja tak na coś.
A czy potraficie samymi barkami krążyć do przodu?
Tak.
Tak, żeby ciało się nie ruszało, a ruszały się tylko barki. Tak. Pięknie. Dobra. Trzymamy ręce na kolanach, moje drogie dziewczynki.
To są na kolanach
Na kolana. Chwytamy prawą ręką lewą i wyciągamy lewą rękę spod spodu. Przenosimy do tyłu. Opieramy się z tyłu lewą ręką. Ania, ta ręka z tyłu to jest lewa.
Dobrze miałaś.
Dobrze miałaś.
Mhm.
Wyciągamy czubek głowy do góry i zaglądamy za siebie, zaglądamy za siebie. Cudownie, tak?
A robak jakiś tam jest?
I wracamy.
Nie?
I wracamy.
Obie ręce na kolanach. Teraz lewą rękę kładziemy na prawą, wyciągamy prawą, opieramy z tyłu, wdech i skręcamy się, patrzymy za siebie, jak nam ta lampka tutaj pięknie świeci i wracamy do pozycji wyjściowej.
Czubek głowy? A mi to nie świeci.
Pięknie. Ręce na kolanach i krążymy tułowiem. Krążymy tułowiem. Krążymy. Pięknie, Hania to robi pięknie. Mi tu trochę y, nasza maskotka weszła w <laughs> jogowa, która czasem bardzo potrzebuje.
Jogowa.
Krążymy. Tak. Przód, bok, tył. Pracuje nasz kręgosłup. I w drugą stronę. W którą, Liwka, byś chciała stronę? Popatrzcie, jak Hania pięknie to robi. Jak Liwia pięknie to robi. Liwia też. <laughs> Liwia przy tym mocno dyszy, a Hania tutaj naprawdę coraz <laughs> głębsze ruchy wykonuje.
Ania, człowiek guma.
Tak, moi kochani, można się tym bawić, tylko pamiętajmy, żeby nasza pupa siedziała na karimacie, siedziała.
Siedziałam.
Dobrze. I wyciągamy ręce w górę, robimy wdech i pochylamy się do przodu tyle, ile możemy. Jeżeli mamy przed sobą psa, <laughs> to wtedy on nas liże po ręce. <laughs> I tak to właśnie jest teraz. I w górę wdech. Ręce na kolana. Dziewczyny, zmieniamy układ nóg. Zmieniamy układ nóg. Ta noga, która była z przodu, teraz jest z tyłu. Trochę się odsunę, tak?
Na odwrót skrzyżujcie.
Na odwrót nóżki krzyżujemy. Tak jak nam jest niewygodnie. No.
Mi jest tak i tak wygodnie. Mi jest tak wygodnie.
Może być tak. To teraz robimy na drugą stronę.
Tak mi jest wygodnie.
Liwia, tobie jest też wygodnie.
Tak mi jest niewygodnie.
Tak ci jest niewygodnie? To teraz robimy to mniej wygodnie i znowu krążymy w prawo. Tak, prac-, tylko staramy się, Haneczka, żeby pupa cały czas siedziała do...
Ała.
O, teraz jest pięknie. Jeszcze jedna rzecz, moje drogie dziewczyny, żeby plecy były proste.
Ała. Ja, ja.
Hania, pięknie ci idzie.
To zrób
Muszę wodę.
I w drugą stronę.
tylko nogi na kokardkę.
Zrób nóżki na kokardkę, nie aż kwiat lotosu. Zrób nóżki na kokardkę.
Tak mi jest wygodnie.
Tak, tak.
I, i tak mi jest wygodnie.
No, chodzi o to, żeby było ci mniej wygodnie w tej chwili. Dobrze, dziewczyny, robimy wdech.
To tak mi jest wygodnie.
Liweczka, wdech. I pochylamy się do przodu. I znowu, jeżeli macie z przodu psa, <laughs> to mniej.
To poliżę siebie.
<laughs> I znowu wdech i wydech. A pies tutaj, zdaje się, poczuł się dobrze. I jeszcze raz wdech i wydech. Dobrze. Teraz moje drogie dziewczyny kładą się na plecach. Moja...
Zapomniałam o moim śniadanku.
Kładamy się, kładziemy się, kładamy, kładziemy się na plecach, odsuwamy od siebie wszystkie poduszki.
Śniadanko po ćwiczeniach.
Hania i Liwia kładą się na plecach i spróbujemy zrobić świecę. Na pewno znacie to ćwiczenie z zajęć jakichś. Dobrze, ale poczekaj, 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 poczekaj. Połóż się na plecach. Na razie Liwia, połóż się. Czekajcie, kładziemy się na plecach. Jakie szybkie dziewczyny. Haneczka, tak? Dobra. Unosimy nogi pod kątem prostym. Pupa zostaje na karimacie. Unosimy nogi pod kątem prostym do góry. I oddychamy. Staramy się nogi wyprostować, tak? I teraz unosimy do góry bioderka.
Pomalutku.
Tak, tak jak to robi właśnie pięknie Hania.
No.
I staramy się podnieść.
Rączki tu, tu trzymaj. Rączki na bioderkach. O.
Oj, Hania jest już tutaj pięknie ćwiczącą dziewczynką. Chwilę wytrzymamy i wracamy, opuszczamy pupę,
Ja Weź mnie puść, mamo. Puść mnie tak.
Dobrze.
opuszczamy nogi. Jak Ci po tym ćwiczeniu jest?
No, i pomóc ci troszkę?
Nie.
Dobrze?
Fajnie, chcę jeszcze
No.
Fajnie.
raz. Teraz mnie puść.
Dobrze.
Musisz tu, tu
Robimy jeszcze
Jeszcze raz.
rączki dać, tu.
raz, moi drodzy, czyli najpierw
I teraz mnie puść.
No.
nogi do góry, trzymamy przez chwileczkę, oddychamy i unosimy pupę do góry.
Teraz mnie puść. Teraz mnie puść.
Zobaczcie, Hania podpiera biodra pięknie, ciągnie mocno w górę, chwilę wytrzymuje, opuszcza biodra i opuszcza nogi.
Patrz, pomogę ci.
Brawo! To samo Liwia.
Ja też tak umiem.
Super.
Tak.
Ja zrobię jeszcze raz.
Zrobi jeż-, zrobisz jeszcze raz?
A ja zrobię sama teraz.
Tak. Teraz Hania robi sama. Liwia, do góry.
Dobra?
Do góry pupa. Tak. Bardzo dobrze.
Jeszcze raz sama.
Ostatni.
Pięknie. I Liwia próbuje sama. Musisz, kochana, łokcie do siebie zbliżyć. Zbliżyć łokcie do siebie. Tak. O. I teraz łatwo ci jest podeprzeć pupę.
Mam, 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 mam! Udało się!
Super!
Jest!
Brawo! Okej. Pupy wracają, ale dziewczyny nie krzyczą.
Dobrze.
Pupy wracają z powrotem. Kładziemy się. Leżymy, dziewczyny. Kładziemy się. Liwia, kładziemy się.
Wreszcie chwilę relaksu.
Chwileczkę pole-, poleżymy w pozycji faraona.
Nie.
Jaka jest pozycja faraona? Jak myślicie? Dziewczyny, leżymy na plecach. Popatrzcie, zakładamy nogę na nogę i składamy ręce w ten sposób. Popatrzcie, w ten sposób. Kładźcie się. W pozycji faraona odpoczywamy. Odpoczywamy przez chwilę po tym ćwiczeniu. O, widzę, że pozycja faraona służy dziewczynom do odpoczynku.
No właśnie, wolałam świecę.
Okej. Dziewczyny, uginamy nogi w kolanach i unosimy pupę do góry. Ręce wzdłuż tułowia, z wdechem pupa idzie mocno do góry i z wydechem opada. I pięć razy do góry pupa. Wdech I wydech. Jak macie psa, to może was lizać, tak jak mój teraz. Wdech i wydech. I wdech.
Nie, no pozycja
I wydech. I jeszcze raz, Liweczka. Wdech.
Ja już zrobiłam.
I zrobiłaś już pięć razy? Tak. I wydech. Dobrze.
Dawno, dawno temu.
Przyciągamy nogi do brzucha. Obejmujemy rękami, moi drodzy. I kołyszemy się na boki. Staramy się nie opaść w ten sposób. <laughs> Tylko kołysać, żeby masować sobie plecki.
Ja muszę zdjąć gumkę z włosów.
A teraz nowa kołyska. Nowa kołyska. Dziewczyny, chwytamy nogi pod kolanami i kołyszemy się w ten sposób.
O! Ja to, ja to lubię!
Tylko nie wejdź na ziomusia, Hania.
Haniu, obróć się w drugą stronę, tak jak jest mata.
Uj! Ja tak lubię pet!
O! I kołyszemy się, masujemy swoje plecy.
Jupi! Pamiętaj, że ja tak zawsze robiłam.
Spinamy się wysoko na szyję, na szyję się spinamy. Wyżej, Hania, może się uda. Hopa, tak? I masujemy swoje plecy. Doskonale.
Wow, wow, prawie się na dotknęłam.
Teraz moi dro- moje drogie dziewczyny,
Tu już cię nie widać, wiesz, Ula?
wiem, ale widzą dzieci, że siedzę sobie z szeroko rozstawionymi nogami.
Liwka.
Dziewczyny dołączą. Haneczka, szeroko rozstawione nogi to jest takie ćwiczenie, które troszkę sprawia nam trudności. Siedzimy prosto.
Tak.
Siedzimy prosto, wyprostowane i robimy wdech.
Też lubię.
I sięgamy za lewą nogę tyle, ile umiemy. Tak? I wdech do góry i za prawą tyle, ile umiemy. Umiemy troszkę? I wdech i za lewą. Brawo. I wdech i za prawą.
Ja mam długie nogi, a krótkie ręce, więc trochę mam.
Tak. I wdech i za lewą. I wytrzymajcie chwilę. I wdech i za prawą. I jeszcze dwa razy. Wdech i wydech. I wdech i wydech.
I
I wdech i wydech. I pięknie.
Coś, niektóre, niektóre ćwiczące nie zginają się, tylko machają rękami.
No, moje drogie, od czegoś trzeba zacząć, Anitko. Nogi razem.
Wow!
Liweczka, nogi razem. Do góry ręce ciągną.
Ja
Hania, wdech. I do przodu tyle, ile umiemy. Chwyćcie za tą część ciała, którą możecie chwycić i spróbujcie troszeczkę się dociągnąć.
Krótka jestem.
Troszeczkę. Tyle, ile umiemy, spokojnie oddychając. To jest ćwiczenie, które będziemy powtarzać, ponieważ ono sprawia nam troszeczkę trudności, tak?
Nie, ja już jestem zmęczona.
Jeszcze trochę rozruszamy nasz kręgosłup.
Ciocia Grysiuś, nie.
Dziewczyny.
Koci grzbiet.
O,
Ja wiem, że niektóre ćwiczenia, Liwia, są trudne, ale jak będziesz
Coraz trudniejsze są.
Niektóre ćwiczenia coraz trudniejsze.
ćwiczyć...
Dobrze, dziewczyny, to wobec tego proste ćwiczenie na rozruszanie kręgosłupa. Jesteśmy w pozycji kota, tak? Robimy koci grzbiet? Ania?
Mhm.
Stajemy na całych łapkach, na dłoniach.
Ziomuś chyba bąka puścił.
E, myszko, odsuń się od ziomusia z nogami.
Nie, jest okej.
Poza tym ziomuś puścił bąka.
Dobrze. I robimy wdech. Główka do góry, pięknie. I wydech. Wyginamy koci grzbiet. I wdech, główka do góry. Haneczka, jesteśmy cały czas na kolanach. O, proszę. Tak, wdech. I w drugą stronę wydech. Chowamy głowę. I wdech, jesteśmy cały czas na kolanach, Haneczka. Tak? I wydech w drugą stronę. I ostatnie ćwiczenie. Wdech. Główka do góry, bardzo pięknie. I wydech w drugą stronę. I dziewczyny się kładą.
Oj, wreszcie troszkę super.
Dziewczyny się zmęczyły, kładą się, przykrywają.
Ula, chyba nie masz miejsca na macie.
Ja będę siedzieć. Na mojej macie relaksuje się ziomal. I tak też pewnie u Was w domu czasem bywa, że pies lub kot zajmuje centralne miejsce.
Niebieski jest mój Liwia. Tak, niebieski jest mój.
Dziewczyny się kładą.
A ja teraz go mam. To Liwia jest mój.
Do relaksu. Anitka nam zagra. A dziewczyny się kładą w pozycji wygodnej.
Już to wyłączymy. Czyli na boku.
Takiej, jak na przykład Hania chce na boku, a Liwia jak chce?
Mm.
Zamykają oczka
Ja nie wiem. To jest moja najlubniejsza pozycja.
i pomyślą sobie, że teraz na nie i na was z nieba pada śnieg. Z nieba pada śnieg i każdy płatek śniegu, który spada na was, jest ciepły, miły, miękki i wasze ciało się rozluźnia. I spadł płatek śniegu na waszą głowę, rozluźnił waszą głowę. Jest ciepły i miękki i spowodował, że wasza głowa jest coraz luźniejsza. Teraz spadł płatek śniegu na jedno oko.
I oko się rozluźniło. Następny płatek śniegu, takiego ciepłego, miękkiego śniegu, spadł na drugie oko. Ziomusiowi też?
Tak. Już na dwa.
I kolejny mięciutki płatek śniegu spadł na wasz nos. Nos się rozluźnił. Leci mięciutki płatek śniegu i spadł na wasze policzki.
Ale obydwa czy tylko jeden?
Na obydwa, bo on był taki duży i podwójny. I policzki się rozluźniły. Leci taki kolejny płatek śniegu i spadł wam na serce. Rozpuścił się i serce, i cały przód naszego ciała się rozluźnił. Zobaczcie w niebo, znowu leci taki piękny, biały, miękki płatek śniegu i spada na wasz brzuszek. I brzuszek się rozluźnia. I znowu z nieba leci płatek śniegu. Wolno, swobodnie, miękko. I spada na wasze nogi. Przed nogami się rozdwaja i spada na nogi. Nogi się rozluźniają. Całe nogi są luźne. Lecą dwa płatki śniegu z nieba i spadają na wasze ręce. Wasze ręce stają się coraz bardziej luźne. Całe ciało jest luźne, miękkie, wypoczęte i zadowolone. Z nieba lecą płatki śniegu na wszystkie części waszego ciała i je rozluźniają. Są miękkie, ciepłe, otulają was jak kołderką. Jest wam przyjemnie, ciepło, cicho i dobrze. Śnieg was otula.
Co jest?
Ciocia przestała mówić.
Jaki ja się zaraz śmieję.
I koniec relaksacji, czy nie?
No już nie chcę.
Relaksacja u dzieci czasem trwa krótko.
Zmęczyło cię to?
Ważne, żeby w ogóle była. Bardzo Wam dziękujemy za to, że, że byłyście. Nie wejdź na psa, Liweczko, nie wejdź na psa.
Chodź tu, Liwka, chodź.
Muszę jeszcze coś.
Zaprosisz, zaprosisz e, wszystkich dzieci i dorosłych, którzy chcą ćwiczyć na następne zajęcia, żeby regularnie ćwiczyli razem z nami, mhm.
Ja idę spać.
że to jest fajne. Co byś powiedziała? No?
Co ty powiedziałaś?
Co byś powiedziała, żeby zachęcić, że, żeby zachęcić innych do ćwiczeń?
A co ty powiedziałaś? Ja zapomniałam.
Co byś powiedziała? No?
Powiedz, Liwka, powiedzcie dziewczyny, czy lubicie ćwiczyć, tak?
Te ćwiczenia są fajne i relaksują.
Mhm. A Hania, ty co byś powiedziała?
Że zaraz idę spać.
Hania się nam zrelaksowała i razem z ziomkiem pójdzie spać. A powiedzcie, czy lubicie ćwiczyć tutaj z, z, razem z nami?
Lubię.
Siateczka, siateczka, gdzie jest moja
No właśnie.
Słuchajcie, regularne ćwiczenia e, są ważne.
siateczka? Ja miałam coś zrobić.
E, dziewczyny powiedzą pewnie pod koniec e, drugiego tygodnia, e, jak się czują, e, czy, jaką czują różnicę.
No świetnie, pokleiło się. No i dobra.
Liwia, widzicie, tak już, no chodź z tą kanapką, już tak zgłodniała po tych ćwiczeniach, że musi coś zjeść. <laughs>
A, czekolada.
Dokładnie.
Dobrze, dobrze.
Wszystkie się powoli cieszymy, jak się spotykamy tutaj i możemy razem poćwiczyć. Zachęcamy Was również do nawet tak krótkich ćwiczeń, do odrobiny relaksacji w takich warunkach domowych, jakie macie. Jeżeli kładzie się na środku pies, to też fajnie, bo to jest bardzo fajna energia. W takiej sytuacji, w jakiej... O, zobaczcie, fajna energia nam tutaj brzuszek pokazała. W takiej sytuacji, w jakiej jesteście, ważne, żeby parę ćwiczeń zrobić i wyrabiać u dzieci i u siebie nawyk codziennego ćwiczenia. Bardzo Wam dziękujemy, tak?
Także do zobaczenia.
Do zobaczenia jutro.